Cześć, tu Radical Polack, a to jest Scharnhorst. Jeden z dwóch pancerników, od którego nazwy wywodzi się nazwa klasy, czasami jednak określana klasą Gneisenau, od drugiego okrętu klasy ze względu na jego wcześniejszą rozpoczętą budowę. Scharnhorst został zwodowany 3 października 1936 roku w Wilhelmshaven. Na skutek szeregu problemów konstrukcyjnych pancernik osiągnął pełną gotowości bojowej dopiero w styczniu 1939 roku. Testy morskie wykazały bowiem tendencję do zalewania przedziałów dziobowych, co wielokrotnie wyłączyło możliwość używania pierwszej dziobowej wieży oraz problemy w zakresie pracy steru. Przy pełnym jego wychyleniu okręt wytracał blisko połowę prędkości. Z racji ograniczeń nałożonych na Niemcy oraz brak odpowiednich rozwiązań technicznych, okręty klasy Scharnhorst zostały uzbrojone w działa kalibru 283 mm, które już w chwili projektowania pancerników znacznie odstawały od kalibru dział montowanych np. na pancernikach brytyjskich. Przewidywano jednak przezbrojenie jednostek w działa kalibru 380 mm, które to ostatecznie zastosowano dopiero na pancernikach klasy Bismarck. Już w początkowych miesiącach II wojny światowej Scharnhorst wraz z siostrzanym Gneisenau oraz eskortą niszczycieli brał udział w akcji wywabienia floty alianckiej celem odciążenia walczącego na południowym Atlantyku pancernika kieszonkowego Grafa von Spee. W lutym 1940 roku w ramach operacji Wasserübung oba pancerniki brały czynny udział w niemieckiej inwazji na Norwegię, w trakcie której zakłócały ruch konwojów z Wielkiej Brytanii. 7 czerwca pancerniki ze wsparciem krążownika Admiral Hipper przechwyciły brytyjskiego lotniskowca HMS Glorious pod eskortą dwóch niszczycieli. Po dwugodzinnym starciu całe brytyjskie zgrupowanie zostało zniszczone, lecz torpeda wystrzelona przez jednego z niszczycieli ugodziła Scharnhorsta i wymusiła skierowanie się do portu w Kiel na trwające ponad pół roku naprawy. W marcu 1941 roku pancernik uczestniczył w zakończonym sukcesem rajdzie na konwój, lecz fatalne warunki atmosferyczne wymusiły kolejną wizytę w dokach w północnej Francji. Na początku 1942 roku podjęto decyzję o skierowaniu Scharnhorsta do Niemiec i w ramach operacji Cerberus pancernik dokonał niezwykle śmiałego przejścia przez kanał La Manche. Na ostatnim etapie pancernik wpłynął na minę, co po raz kolejny wyłączyło go z akcji na ponad pół roku. Pogarszająca się z tygodnia na tydzień sytuacja Niemiec na froncie wschodnim wymusiła w 1943 roku zdecydowaną reakcję Kriegsmarine celem ograniczenia pomocy materialnej docierającej do ZSRR trasą biegnącą przez Morze Arktyczne. 22 grudnia 1943 roku Scharnhorst opuścił względnie bezpieczne fiordy Norwegii celem zaatakowania konwojów alianckich. Całość korespondencji niemieckiej została jednak przechwycona przez Brytyjczyków, którzy przygotowali zasadzkę na okręty Kriegsmarine.
Uszkodzony w otwierających bitwę o Przylądek Północny strzałach, radar Scharnhorsta uniemożliwił pancernikowi skuteczne prowadzenie ognia w warunkach trwającej niemalże bez przerwy nocy polarnej. Praktycznie bezbronny i unieruchomiony Scharnhorst zatonął wieczorem 26 grudnia 1943 roku. Z mroźnych wód udało się uratować jedynie 36 z blisko 2000 członków załogi pancernika. W World of Warships Scharnhorst jest siódmotirowym pancernikiem premium zwiastującym pojawienie się niemieckiej gałązki pancerników. Na chwilę obecną w standardowych drzewach rozwoju tego typu okrętów dysponujemy japońskim Nagato oraz amerykańskim Colorado. Sprawdźmy, na ich tle prezentuje się nowy nabytek Kriegsmarine w grze. W pierwszej kolejności przyjrzymy się parametrom wytrzymałości. 56 300 punktów wytrzymałości Scharnhorsta oznacza, że mamy do czynienia z raczej przeciętnie w tym zakresie wyposażonym pancernikiem. Do rewelacyjnie prezentującego się japońskiego pancernika Nagato w ostatecznej konfiguracji zabraknie solidnych 9300 punktów wytrzymałości, lecz nadal pocieszający jest fakt przewagi rzędu 6000 punktów wytrzymałości nad amerykańskim Colorado. Na płaszczyźnie opancerzenia, poczynając od wartości nominalnych poprzez ochronę rejonu cytadeli i pokładu, widać wyraźnie, że mamy do czynienia z bardzo solidnie opancerzonym okrętem. Przewaga jest wyraźnie widoczna w stosunku do Nagato i w wielu parametrach bardzo zbliżona do jednostki US Navy. Pierwsze niedobory wykazuje jednak pasywna ochrona przeciwtorpedowa w postaci bombli burtowych, które zapewniają raczej skromną 24% redukcję obrażeń w przypadku trafienia torpedą w ich rejonie. Innym polem, na którym niemiecki pancernik nieco będzie odstawał od konkurencji, jest względnie niska efektywność grupy naprawczej, która pozwoli na odzyskiwanie maksymalnie niewiele ponad 7800 punktów wytrzymałości przy 9100 i 9268 dla odpowiednio Nagato i Colorado. W rezultacie posiadamy bardzo dobrze opancerzony okręt z dość przeciętną pulą punktów wytrzymałości, którym jednak nadal będziemy musieli stawiać się grać nad wyraz ostrożnie. Dość wyraźnie zarysowane nadbudówki Scharnhorsta stanowią bardzo łatwy cel dla wrogich pocisków i w konsekwencji wykazują skorą podatność na pożary. Jednym z historycznych wyróżników pancerników klasy Scharnhorst było zamontowanie na obu okrętach zestawu dział kalibru 283 mm, stanowiących ich uzbrojenie podstawowe. W grze niemiecki pancernik premium występuje właśnie w takiej konfiguracji. 9 armat rozmieszczonych jest w trzech potrójnych wieżach, dwie A i B lub historycznie Anton i Bruno na dziobie oraz jedna C lub Cezar na rufie pancernika. Stosunkowo niski kaliber armat znajduje przełożenie na fenomenalną jak na pancernika szybkostrzelność rzędu 3 strzałów na minutę, czyli 20-sekundowy czas przeładowania oraz 25-sekundowy czas, jakie wieże będą potrzebowały do dokonania 180-stopniowego obrotu, co jest wynikiem, którego mogą Scharnhorstowi pozazdrościć nie tylko krążowniki, ale i część niszczycieli w grze. Dodatkowym elementem, który pozytywnie wpływa na odbiór artylerii głównej pancernika premium, będzie świetna, blisko 20-kilometrowa donośność działu.
Niestety ten sam niski kaliber posiada także wady. Już na pierwszy rzut oka da się zauważyć dość drastycznie niższe od konkurencji obrażenia jednostkowe zadawane przez pojedyncze pociski. W tym względzie musimy się liczyć z nierzadko jedynie połową obrażeń dział 410 czy 406 mm na Nagato i Colorado. Niższa masa pocisków Scharnhorsta ma także negatywny wpływ na potencjał penetracyjny pocisków, co będzie szczególnie dotkliwe w przypadku pocisków przeciwpancernych oraz wyraźnie niższą szansę wywołania pożaru pociskami odłamkowo burzącymi, zamykającego się w raczej skromnych jak na pancernika 20%. Wszystko to będzie miało dość spory wpływ na potencjał destrukcyjny pancernika premium. Parametry DPM-u artylerii głównej w dużym stopniu podnosić będzie wysoka szybkostrzelność, lecz nawet to nie okazuje się dostateczną rekompensatą dla niskich jednostkowych obrażeń. W efekcie Scharnhorst posiada jedynie nieco ponad 86 tysięcy obrażeń na minutę dla pocisków odłamkowo burzących, co jest wynikiem najgorszym w zestawieniu. To w połączeniu ze wspomnianą nisko 20% szansą wywołania pożaru zadecyduje ostatecznie o bardzo mizernym sprawowaniu się tego rodzaju pocisków na Scharnhorście. Podobnie prezentuje się sytuacja z pociskami przeciwpancernymi. Ponad 205 tysięcy obrażeń na minutę jest co prawda wynikiem najlepszym z pancerników na siódmym tirze, lecz faktycznie wartości te będą z racji niskich współczynników penetracji dużo niższe. Całości dopełnia niestety dość wysoki rozrzut dział pancernika premium, który osiągając nawet 260 metrów na maksymalnej, blisko 20-kilometrowej donośności dział, oznacza, iż Scharnhorstowi bardzo blisko na tej płaszczyźnie do najgorszego w zestawieniu Colorado. W zakresie uzbrojenia dodatkowego niemiecki pancernik premium dysponuje bardzo rozbudowanym uzbrojeniem. W zakresie donośności mamy do czynienia ze standardowym dla tego tiru pancerników 5-kilometrowym zasięgiem. Łączny DPM uzbrojenia dodatkowego wynoszący blisko 500 tysięcy punktów ustępuje nieco temu na Nagato, lecz różnica jest stosunkowo niewielka i w znacznym stopniu rekompensowana przez jednostkowo wyższe obrażenia artylerii niemieckiej oraz ogólnie sporo wyższą szansę wywołania pożaru. Decyduje to o tym, iż można rozważać konfigurowanie Scharnhorsta pod kątem wzmacniania tego aspektu jego uzbrojenia. Innym z elementów decydujących o potencjalnie bardzo wysokiej skuteczności Scharnhorsta w walce na krótkim dystansie będzie podobnie jak w przypadku ósmotierowego Tirpitza obecność uzbrojenia torpedowego. W tym względzie Scharnhorst posiada standardowe dla większości krążowników niemieckich oraz Tirpitza torpedy klasy G7A, zapewniające dość solidny DPM rzędu nawet 145 tysięcy obrażeń na minutę, czyli około 70 tysięcy obrażeń dla salwy burtowej. Jedynym ewenementem będzie względnie niski 6-kilometrowy zasięg. W zakresie ochrony przeciwlotniczej na tle konkurencji niemiecki pancernik premium, biorąc pod uwagę wartości DPS-u, wypada raczej słabo.
Na najbliższej okrętowi dwukilometrowej strefie prowadzenia ognia, gdy w użyciu będą wszystkie dostępne działka, 197 punktów obrażeń przy na przykład ponad 350 na Colorado rzeczywiście sprawia marne wrażenie. To, co jednak decyduje o tym, iż sytuacja nie do końca musi wyglądać tak tragicznie, to fakt skoncentrowania znacznej większości siły ognia przeciwlotniczego Scharnhorsta na najdalszej 4,5-kilometrowej strefie ostrzału. Oznacza to, iż dość łatwo można za sprawą umiejętności podstawowy i zaawansowany trening strzelecki oraz ręczne sterowanie ogniem artylerii przeciwlotniczej osiągnąć bardzo satysfakcjonującą osłonę przeciwlotniczą, która umożliwi nawet zapewnienie wsparcia własnej drużynie. Aby zapewnić dostateczną skuteczność w atakowaniu wrogich konwojów oraz umożliwić ucieczkę w sytuacji napotkania przeważających sił wroga, jednym z wyznaczników niemieckich rajderów, a więc i Scharnhorsta, była bardzo wysoka prędkość. W grze odwzorowuje to 30 węzłów, co jest wartością znacznie przewyższającą wyniki osiągane przez konstrukcje konkurencyjne. Na tym tle historycznie niezadowalająca skuteczność steru i słabe reagowanie pancernika na jego komendy również znajduje częściowe odzwierciedlenie w grze. 800-metrowy promień skrętu należy do najgorszych na tirze, a 14,5-sekundowy czas niezbędny do pełnego wychylenia steru wypada raczej przeciętnie. Ten drugi parametr można za sprawą odpowiedniego ulepszenia zmniejszyć do satysfakcjonujących 11,6 sekundy. Na płaszczyźnie kamuflażu 15,2 km, z jakich Scharnhorst zostanie wypatrzony z powierzchni wody, decyduje o tym, iż mamy do czynienia z najlepszym pancernikiem w zestawieniu. Z powietrza palmę pierwszeństwa przejmie Colorado z 11,5 km zasięgiem, lecz 900-metrowy gorszy wynik Scharnhorsta należy nadal do całkiem dobrych. Podsumowując, Scharnhorst to bardzo ciekawy okręt wpisujący się w model zaprezentowany już przez ósmotirowego Tirpitza. Szybki okręt dysponujący bardzo dobrym opancerzeniem i posiadający, będące nadal dla pancerników poniekąd wyjątkowe, uzbrojenie torpedowe. Najbardziej istotną różnicą jest jednak zastosowanie względnie niskokalibrowej artylerii głównej, co znacząco zmienia styl gry. W konsekwencji bardzo wysoka szybkostrzelność oraz tempo obrotu wież istotnie podwyższają potencjał w zwalczaniu krążowników i predestynują Scharnhorsta wraz z solidnym uzbrojeniem dodatkowym i torpedowym do walki na krótkim dystansie. 20-kilometrowa donośność umożliwia co prawda nadal prowadzenie długodystansowych pojedynków, lecz spory rozrzut może być tutaj sporym ograniczeniem. Te same parametry dział, decydujące o ich wysokiej skuteczności przeciwko krążownikom, z racji niskiego kalibru i masy pocisków, wykazują się dość wyraźną słabością w radzeniu sobie z pancerzem nawet niewykontowanych pancerników. W efekcie na płaszczyźnie starć z krążownikami Scharnhorst spisywał się będzie jak rasowy pancernik, podczas gdy w sytuacjach, gdy na celowniku znajdzie się wrogi pancernik, skuteczność dział Scharnhorsta Jedynie nieznacznie odbiegać będzie od skuteczności dział siódmotirowych krążowników. Ulokowanie 2/3 siły ognia Scharnhorsta w rejonie dziobu oraz całkiem solidne opancerzenie okrętu pozwala na bardzo efektywną walkę frontem pancernika, lecz w sytuacjach rozgrywki na 8 i 9 tirze, gdzie wartości opancerzenia Scharnhorsta będą w obliczu pocisków kalibrów ponad 400 mm niedostateczne, mogą pojawić się wyraźne problemy z przeżywalnością. Na koniec zwyczajowe pytanie, czy warto zakupić Scharnhorsta. Jeśli do chwili obecnej nie udało Wam się zaopatrzyć z różnych względów w niemieckiego ósmotirowego Tirpitza, to zakup tańszego Scharnhorsta na 7. tirze mogę Wam polecić. W pierwszym wypadku do szkolenia niemieckich kapitanów i zdobywania kredytów Tirpitz w zupełności będzie wystarczający, a może nawet lepszy. Pozostaje jednak aspekt kolekcjonerski oraz fakt, iż w obecnym stanie szybki pancernik uzbrojony w niskokalibrowe, szybkostrzelne armaty zapewnia dość nowatorski styl gry, a przyzwoite parametry uzbrojenia dodatkowego czy przeciwlotniczego pozwalają na wykorzystanie legendarnego Raidera w szeregu ról i zapewniają generalnie pozytywne wrażenia. Co się tyczy skuteczności Scharnhorsta, to sporo w tej mierze zależeć będzie od tieru rozgrywki. O ile na niższych, od 5 do 7, pancernik premium w praktycznie każdym aspekcie będzie się spisywał świetnie, o tyle w sytuacji napotkania tierów 8 czy 9 opancerzenie oraz szczególnie artyleria główna będą wykazywać solidne niedobory. A co wy sądzicie o siódmotirowym Scharnhorście? Czy wyposażony w działa o najniższym kalibrze artylerii głównej ze wszystkich pancerników w grze okręt ma szansę konkurować z innymi na swoim tirze? Jak zwykle cieszę się na wszystkie wasze komentarze, a jeśli film przypadł wam do gustu, zachęcam do polubienia i subskrybowania kanału. Zachęcam też do odwiedzenia mojej strony na Facebooku, gdzie staram się na bieżąco umieszczać informacje dotyczące World of Warships i wszystkiego, co z nim związane. Dzięki za uwagę. Radical Polack.